Cześć, nazywam się Magdalena Włodarczyk. Przygotowałam dzisiaj dla Was pięciominutowy zestaw ćwiczeń, który będzie idealny do wykonywania w czasie przerwy w pracy. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że poruszymy naszą szyję. Będziemy wykonywać ruchy w przód i w tył. To, co musimy, o czym musimy pamiętać, to to, żeby usiąść na brzegu krzesła, mieć nogi ustawione na szerokość bioder, ręce oprzeć sobie wygodnie o uda. Głowę będziemy pochylać w przód, a następnie w tył. To ćwiczenie wykonujemy w pełnym zakresie ruchu, czyli broda idzie do mostka, a następnie delikatnie odchylamy głowę w tył. I powtarzamy pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Następnie wykonamy rotację. Broda idzie nad jeden bark, a następnie nad drugi. Nie przechylamy głowy ani w jedną, ani w drugą stronę. Więc yy, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kolejne ćwiczenie. Będziemy unosić barki wysoko w górę do uszu, a następnie raptownie opuszczać ręce w dół. I tak samo pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kolejne ćwiczenie jest niezwykle proste. Będziemy po prostu ściągać łopatki w tył, a następnie przybliżać barki do siebie. Więc tak samo ręce są ułożone na udach, przybliżamy barki do siebie, a potem mocno łopatki ściągamy do tyłu. Hop i hop. Do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu. Następnie ręce wyciągamy w przód, palce, kciuki idą do środka, a my garbimy plecy. Z powrotem kciuki idą na zewnątrz, a łokcie szeroko w tył. I tak samo pięć razy. Raz, dwa, Trzy, cztery i ostatni raz pięć. Kolejne ćwiczenie jest tak samo proste. Siadamy sobie na brzegu krzesła, kolana są ustawione w niewielkiej odległości od siebie, mniej więcej na szerokość bioder. Chwytamy się jedną ręką za oparcie krzesła, drugą ręką dociągamy i skręcamy cały kręgosłup łącznie z głową. Jedna, a następnie druga strona. Oczywiście nie wykonujemy żadnych ruchów szarpanych, bo byłoby to niebezpieczne dla naszego kręgosłupa i naszych ścięgien. Powolutku przechodzimy z jednej na drugą stronę. I jeszcze dwa razy. I ostatni raz. Dobrze, teraz będziemy rozciągać nasz mięsień gruszkowaty, który znajduje się w pośladku, mniej więcej w tym miejscu, gdzie znajduje się kieszeń od spodni. Nogę górną układamy sobie w taki sposób, żeby stopa była blisko kolana, a kolano żeby było obniżone. Proste plecy. Ruch jest wykonywany tylko w miednicy, nie możemy garbić pleców. Więc klatką piersiową zbliżamy się do podudzia. Oczywiście nie wykonujemy takich ruchów szarpanych, które mogłyby być niebezpieczne dla naszych mięśni. Kiedyś to się robiło, teraz już od tego się odchodzi. Więc spokojnie czekamy, aż mięśnie się lekko rozciągną. Gdy przestaną boleć, możemy ten ruch pogłębić i zostać w tym ruchu pogłębionym. I zmieniamy nogę. Stopa blisko kolana, drugie kolano obniżone. Zawsze jedna ze stron jest gorsza, więc proszę się nie przejmować. I teraz klatką piersiową zbliżamy się do podudzia. Pozwalamy, żeby mięśnie się rozciągnęły. Powolutku, głęboko oddychamy. Pochylamy się jeszcze bardziej, jeżeli mięśnie na to pozwolą. I odkładamy nogę. Dziękuję, to już wszystko z naszych pięciominutowych ćwiczeń. Zapraszam na kolejne odsłony treningu.